Hehe, taka sytuacja. Trzeba ominąć. <laughs> A tymczasem śnieg dalej sobie leży i chrupie pod nogami. Wspaniały to dźwięk jest. O, i sarna latała. Niesamowite widoki. Jakby one były, te sarenki, w naszym świecie, a nie jednocześnie nie z tego świata, bo rzadko je można zobaczyć. A ty dzisiaj gdzie idziesz na spacer? Czy chcesz ze mną pochodzić? Daj znać, czy robić dłuższe filmiki, czy wystarczy minutowe.